Lewis. I jeszcze jedna czapa.
A no właśnie. Na analizy jeszcze przyjdzie czas, ale to też pokazywało pierwsza chyba, albo jedna z niewielu kontr w wykonaniu gospodarzy, a wiemy, że przecież z tego tutaj słynęli, grając właśnie w Gryfii, w Słupsku.
Kamil Michalski wprowadzony do gry, także Dalin Baczyński na boisku. Ostatnie 38 sekund. Szaleństwo w sektorze toruńskim. To jest duża sensacja. Jednak mimo wszystko toruński zespół miał świetny początek sezonu. 13-0. Teraz Lewis za 3. Ale później od początku grudnia do końca kwietnia z drużyn, które są w playoffie, wygrał tylko jeden mecz ze Stelmetem. Pozostałe z tymi potentatami przegrywał, a teraz bez porażki wchodzi do finału. Wielkie gratulacje, wielka historia. Polski Cukier Toruń będzie grał wśród najlepszych o Mistrzostwo Polski. Tylko 52 punkty zdobył tutaj we własnej hali zespół Energii Czarnych Słupsk w meczu 3 półfinału. Jeszcze trzeba dograć 2 sekundy. I to też zrobili słupszczanie. 52-65, 3-0. Polski Cukier w finale PLK.
Rewelacyjna radość zawodników z Torunia. Wielkie brawa, wielkie gratulacje z naszej strony. Rzeczywiście, no, po tej drugiej rundzie, nie tak udanej dla trenera Winnickiego, myślę, że niewielu ekspertów, niewiele osób no, było przekonanych, że taki scenariusz jest właśnie możliwy. Rewelacyjne ćwierćfinały 3-0 z Rosą, która przecież była wyżej rozstawiona. Na miejscu czwartym Torunianie na piątce, ale tak naprawdę to dzisiaj zagrali właśnie na piątkę. Wielkie brawa również dla drużyny ze Słupska, dla ich kibiców, dla trenerów, dla sztabu szkoleniowego. To jeszcze nie jest koniec sezonu dla nich. Oczywiście te apetyty rosną w miarę jedzenia. Po rewelacyjnym ćwierćfinale z Anwilem Włocławek Słupszczanie pomarzyli, marzyli jeszcze o czymś więcej, no ale trochę na pewno było widać to, że opadli z sił, chcieli gdzieś to ukrywać. Nie mówiło się o tym głośno. Mówiło się, okej, gramy przecież o wszystko. No, natomiast postawa zawodników, mimo tego, że wiele serca włożyli w ten sezon, na pewno była słabsza w tych najważniejszych momentach. Wykorzystali swoje wszystkie atuty zespół z Torunia, zespół trenera Winnickiego. Dzisiaj tak naprawdę można śmiało powiedzieć, że nie było słabych punktów w ekipie z Torunia. Jeszcze raz wielkie gratulacje. Za chwilkę będziemy mieli możliwość porozmawiać. Adam Romański już pędzi do zwycięzców dzisiejszego spotkania.
Popatrzmy, jak cieszą się kibice z Torunia. Imbocz i niesamowity Weaver, ten czarodziej z Torunia. I Obi Trotter, który dzisiaj stanął na wysokości zadania. Torunianie spod kosza zdobyli aż 40 punktów po stratach przeciwnika. Mówiliśmy o tym, byli bardzo aktywni. Tych przechwytów, bloków było niesamowicie dużo. 16 takich łatwych punktów. Spójrzmy jeszcze na najlepsze akcje spotkania. Krzysztof Sulima, oczywiście jeden tutaj z bohaterów dzisiejszego spotkania i to, co powiedział Mantas Česnauskis w tym ćwierćfinale rewelacyjnym, niesamowitym z Anwilem Włocławek, tutaj Słupszczanie dali naprawdę z siebie wszystko. Najlepsi na boisku dzisiaj w ekipie z Torunia. Sulima 13 punktów, 5 zbiórek, ale również 3 przechwyty, 16 punktów Obiego Trottera. Rewelacyjna skuteczność za 2, 67%. Jeszcze tutaj dołożył oczywiście Kyle Weaver, 10 zbiórek tego zawodnika, 6 asyst, 11 punktów, 3 przechwyty. Tych przechwytów było dużo, dużo więcej. Jeszcze raz wielkie brawa tutaj Trotter jeszcze w akcjach i przecież ta obrona funkcjonowała nie najgorzej. I Grzegorz Surbacz, który wytrzymywał takie pojedynki 1 na 1, nie przegrywał ich, zabrakło oczywiście skuteczności i Gutsa, i Lewisa, bo to się skończyło na 4-14 z gry, 28, 29 niecałych procent Lewisa. On zdobył 12 punktów. Krawisz dał z siebie chyba wszystko. 12 punktów, 16 zbiórek, 11 punktów Mantasa Česnauskisa i te jego 3 trójki, które nie wpadały, bo przecież tylko 6 na 23, co daje naprawdę kiepską skuteczność 26%. I zapraszamy jeszcze raz bardzo serdecznie Państwa na wywiad z wysokim, mocnym, silnym jak tur Krzysztofem Sulimą.
Mówią, że silny jak tur, ale silny jak żubr z Białegostoku Krzysztof Sulima. Trudno cię było zabrać aż do tego wywiadu, bo tu jesteś podstawowym dyrygentem, widzę, tam przy sektorze zespołu gości.
Nie no, trzeba, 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 bo tutaj naprawdę mamy świetnych kibiców, są naszym szóstym zawodnikiem i dzisiaj to pokazali.
Jak ocenić tę serię? No bez porażki wchodzicie do finału. To jest wielka rzecz dla toruńskiej koszykówki.
Tak, to jest, tworzymy historię w Toruniu. Naprawdę wielka rzecz, 6-0. Pokazaliśmy kawał dobrego basketu i w obronie, i w ataku i mamy zasłużony finał. Teraz doszliśmy do tego, że doszliśmy do szczęścia, a teraz mam nadzieję, że tylko 4 zwycięstwa dzielą nas od nieba.
<laughs> Niebo, no właśnie, ale porozmawiajmy o tych zbiórkach w ataku. No jak to wy robicie? Ty miałeś sam chyba 15 zbiórek w tej serii, bardzo kluczowych akcjach. Czy to było coś, na co stawiacie? Jak do tego doszło?
Nie no, ja jestem znany z tego, że ja po prostu idę na dechę. Jak ktoś mnie zastawia, to próbuję cały czas, cały czas idę na kosz, żeby zdobyć te zbiórki, bo wiadomo, po każdej zbiórce w ataku jest ponowienie i dodatkowe punkty, więc to jest plus dla drużyny.
Kyle Weaver, jeszcze jeden człowiek, z którym tutaj dzisiaj gra znakomicie. To, co on dzisiaj wyprawiał, to też była poezja. Ty jesteś już przygotowany, rozumiem, na każde podanie pod kosz.
Tak, tutaj jesteśmy już przygotowani na każdy moment meczu, na każdy pas. Nie, no po prostu, no, co mam powiedzieć, Magic Johnson polskiej Ekstraklasy.
Co będzie w finale? Nie wiemy z kim. Stelmet prowadzi z BM Slam Stalą 2-0. Jakie masz myśli przed tym najważniejszym momentem sezonu?
Przede wszystkim najważniejsze, żebyśmy zagrali zespołowo, zagrali tak samo jak w tych ostatnich 6 meczach i myślę, że mamy szansę na zdobycie złotego medalu.
Życzę powodzenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Tak, rzeczywiście te zbiórki okazały się sukcesem, ale nie od dzisiaj wiemy przecież, nie tylko w naszej lidze, nie tylko w Toruniu. Jest to bardzo ważne. Większość szkoleniowców zwraca na to uwagę, kto wygra zbiórki, kto da więcej tam w tej walce podkoszowej, kto ma więcej zawodników, którzy mogą właśnie podjąć się. No i tutaj ta seria pokazała bezbłędnie, że osamotniony Krawisz, mimo tego, że miał u boku Grega Surmacza, że jeszcze tam włączał się w te zbiórki Giniard, ale na tle Sulimy, Skificza, Mbodża, Alex Perka dzisiaj przecież rewelacyjne spotkanie. No to rzeczywiście zaważyło o ostatecznym wyniku.
Dziękuję ci bardzo, Tomku, że podtrzymałeś tutaj atmosferę przez ten cały czas. Jutro wiemy, że mamy jutro dla ciebie nowe zadania.
Nie wiedziałem, że tak szybko biegasz.
Będziesz reporterem na naszym kolejnym meczu półfinałowym.
Co ty powiesz?
Wszystko ci opowiem. A teraz statystyki z tego meczu. 34% z gry w rywalizacji w decydującym meczu we własnej hali. No duży dramat zawodników ze Słupska, prawda?
No tak, i tutaj widzimy w każdym elemencie właściwie i te trójki, i rzuty wolne, i rzuty za 2 punkty. No nie dało się tego ukryć, mimo tego, że gdzieś tam trener pytany Stelmachers, no nie, no okej, zmęczenie tak, ale przecież jesteśmy u siebie. No nie oszuka się fizyki.
23 rzuty oddane, 6 celnych za 3 punkty, 16 zbiórek dzisiaj Krawisza. Ile asyst miał Kyle Weaver w ogóle? Weaver, Weaver, Weaver po prawej stronie był największym blokującym, zbierającym i asystującym.
10, tak, 10 asyst, 6, 10 zbiórek, 6 asyst, 3 przechwyty.
Magic Johnson polskiej ligi, jak to powiedział Krzysztof Sulima. 16 punktów zdobył Obi Trotter. Znowu ten, jakbyś miał zamknąć oczy, nie patrzeć w statystyki, kto zdobył najwięcej punktów, to byś nie zgadł, prawda?
Kiedy, prawda?
Taki jest właśnie magiczny zespół Polskiego Cukru Toruń. Widzimy, że Luis i Krawisz zdobyli po 12 punktów, ale ta skuteczność dzisiaj zawiodła drużynę. Tutaj jeszcze raz ten Krzysztof Sulima, którego nie mogliśmy zabrać, bo to on był tutaj śpiewakiem numer jeden przy sektorze kibiców toruńskich. Ilu tam przyjdzie? Może 5000, można jeszcze więcej, żeby w Toruniu na tym finale zgromadzić tę widownię. To marzenie na pewno Polskiego Cukru Toruń. 3-0 dla Polskiego Cukru Toruń w pierwszym półfinale i torunianie z pozycji czwartej są już w finale. Stelmet BC Zielona Góra, BM Slam Stal w tej chwili 2-0 i przenosimy tę rywalizację do Ostrowa Wielkopolskiego. Nasze najbliższe plany na naszej grafice.
Trzeci, czwarty i piąty mecz w rywalizacji Ostrowian z zielonogórskimi koszykarzami, ale te dwa kolejne mecze ewentualnie gramy w środę, w piątek i w poniedziałek. Zobaczymy, czy te plany się spełnią. Torunianie stworzyli historię. Grają w finale po raz pierwszy w historii. Kiedyś dziewczęta z Torunia zdobywały brązowe medale, więc chłopcy już przebili ten wynik. Są w finale, będą mieli co najmniej srebro. Duże wydarzenie, prawda? Dla polskiej koszykówki tego jeszcze nie było.
No bez wątpienia, jakby porównując ten sezon i ostatni, gdzie też były duże apetyty i gdzieś tam się skończyło troszkę za wcześnie, no to odrobiona lekcja na piątkę i Jacek Winnicki po raz nasty, dziesiąty, enty, 15.
15. No, teraz już zgadniesz, następnym razem.
Dokładnie. Zawita ze swoją ekipą w finale.
Świetne wydarzenie i tutaj w tej hali, w której przeżył dramat zespół toruński w zeszłym sezonie, odpadając w ćwierćfinale, zrobili swoje. Zapraszamy na kolejne mecze już jutro od 17:30. Dziękujemy za dzisiaj, żegnamy się.
Tomasz Jankowski.
Adam Romański.